Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, bogatych z niczym odprawił. Ujął się ze swoim sługą Izraelem, pomnę na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około 3 miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Wsłuchujemy się w modlitwę Maryi, w Magnificat. Kościół tą modlitwę bardzo ceni. Każdego dnia tą modlitwą odmawia, modli się każdy kapłan, każda osoba konsekrowana. Ale rzadko mamy w pamięci, że ta modlitwa jest utkana z cytatów Pisma Świętego, z Księgi Samuela i Księgi Rodzaju. Jest to modlitwa żony Jakuba, Lei. Lea to była ta żona, która była niekochana, pogardzana przez męża. To była żona, która była odtrącona, bo Jakub kochał inną, młodszą. To są fragmenty modlitwy również Anny. Anna to kobieta bezpłodna. Całe życie chce mieć potomka, całe życie chce mieć dziedzica, syna, dać swojemu mężowi tego, który przedłuży ród. A jej łono jest zamknięte. Przez wszystkich dookoła jest pogardzana, bo kobieta w tamtych czasach, która nie ma dzieci, była uznaną za kobietę przeklętą, tą, którą wytykano palcami, tą, od której się odwracano. I Maryja cytuje te dwie kobiety. To jest coś niezwykłego, że Maryja, kiedy chce modlić się, cytuje Pismo Święte. To znaczy, że ona ma tak naczytane Pismo Święte, że Słowo Boga staje się jej słowem. To pierwsza wskazówka na dziś. Co układa twój sposób myślenia? Słowo świata? Słowo mediów? Nieustannie docierają do nas gigabajty informacji, które do niczego są nam niepotrzebne.
Słowo Pana Boga nas porządkuje. Czy pozwalam, żeby Słowo Boga we mnie pracowało, żeby stawało się moim sposobem myślenia, tak jak w życiu Maryi? Kiedy ona chce się modlić, kiedy ona chce wzbudzić w sobie słowo do Boga, cytuję Pismo Święte. To pierwsza diagnoza dla nas, coś, co ma nas skrutować, zadawać pytanie o nas, nasz stosunek do Słowa. I drugie, w tej pieśni, w tej modlitwie Maryi, to jest zachwyt Maryi nad Bogiem. Maryja w swojej modlitwie nie zatrzymuje się na sobie. To my tak mamy. Zatrzymujemy się nad swoimi troskami, nad swoimi problemami, nad swoimi słabościami, nad swoimi grzechami. W centrum jestem ja. Ja, moi bliscy, moje sprawy. Maryja pokazuje, że w modlitwie w centrum ma być On, Bóg. Maryja w tej modlitwie zachwyca się Bogiem. Ona doświadcza tego, że Bóg dokonał i dokonuje w jej życiu wielkich rzeczy. Że cała jej wielkość nie kryje się ani w jej młodości, ani w jej talentach, ani w jej możliwościach, ale cała jej wielkość kryje się w tym, co Bóg w niej dokonał. W czym ja odkrywam swoją wielkość, gdzie ja szukam swojego znaczenia. W sobie czy w Bogu? I ostatnia myśl. Całą kanwę tej modlitwy to modlitwa o miłosierdzie. Wychwalanie Boga, który jest miłosierny, ale nie w taki sposób, jak my pojmujemy miłosierdzie, bo my miłosierdzie zazwyczaj kojarzymy z Bogiem, który przebacza nam nasze grzechy nie 7, ale 77 razy, ale zawsze. Tu chodzi o inne miłosierdzie. Tu chodzi o to, że Bóg jest miłosierny w ten sposób, że zauważa to, co w świecie jest najmniejsze. Maryja siebie w tej modlitwie nazywa małą, malutką służebnicą, nic nieznaczącą. Miłosierdzie polega Boga na tym, że Bóg dostrzega to, co świat mija. Tego, czego świat nie dostrzega, a nawet tego, czym świat gardzi. Bóg dostrzega to, co małe. Bóg dostrzega to, co nieznaczące, to, co świat by ustawił w ostatnim miejscu w szeregu. Ale nie dostrzega z jakiejś wysokości, z jakiejś wielkości, z jakiejś wszechmocy, bo tak łatwo okazuje się miłosierdzie, że ja mogę okazać swoją litość dla kogoś, kto ma mało. Ale Bóg okazuje swoje miłosierdzie w ten sposób, że On staje się mały.
Że On staje się nikim, że On Wszechmogący staje się sługą. To jest miłosierdzie Boga, które polega na współodczuwaniu. Nie wiem, jak się dzisiaj czujesz. Może czujesz, że nic nie znaczysz. Albo może czujesz, że nikt cię nie szanuje. Może czujesz się w taki sposób, że już nikt nie dostrzega twojej wielkości, twojego znaczenia. Że czujesz się pogardzany, mały. To dobry krok w kierunku Bożego Narodzenia. To właściwy kierunek, żeby zobaczyć, że Bóg zna twoje odczucia. Nie zna z jakiejś wysokości, On sam tak to czuje. On sam stał się mały i mówi, jestem Tobie bliski. Rzeczą niezwykłą jest to, że Bóg stał się dzieckiem. Dlaczego? Jeżeli spotykamy się z kimś wielkim, prezesem, prałatem, dyrektorem, proboszczem, to przed kimś takim zawsze chcemy czy nie chcemy kogoś gramy. Zakładamy jakąś swoją maskę, jakąś swoją poprawność, uśmiech numer 8. A przed dzieckiem nie musimy nikogo udawać. Nie musimy nikogo grać. Przed dzieckiem możemy sobie pozwolić być sobą, bo dziecko jest mniejsze niż my. Bóg taki się stał, abyśmy my nie bali się stać mali, bo On stał się mały. On wszedł w naszą małość, znikomość i mówi, jesteśmy w tym razem. Twoja wielkość nie polega na Twoich talentach, zdolnościach, możliwościach, Twoim portfelu, ale Twoja wielkość ukryta jest w relacji ze mną. Wejdź ze mną w komunię, w bliskość. Do tego jesteśmy zaproszeni na tej liturgii. Zobaczyć Boga, który stał się mały, aby nas uczynić wielkimi. Amen.